Jeśli uwielbiasz truskawki, tak jak ja, to na pewno zainteresuje Cię kilka faktów o nich. Po pierwsze, czy wiesz, że myjąc truskawki bez szypułki pozbawiasz je bardzo cennych witamin i minerałów? Szypułkę możesz oderwać, ale po umyciu truskawek, przed samym ich zjedzeniem. Na pewno zaskoczy Cię fakt, że zarówno szypułka, jak i liście truskawki, zwłaszcza te młode, mają dużo większy potencjał antyoksydacyjny niż sam owoc. Mają one również dużo więcej związków polifenolowych niż same owoce. Liście i szypułki mają dużo większy potencjał antyoksydacyjny niż witamina E oraz witamina C. No i nie muszę tutaj mówić, co jest tańsze, prawda? Według medycyny chińskiej jedzenie truskawek zimą jest całkowitym nieporozumieniem, natomiast latem jak najbardziej należy jeść truskaweczki. Dlaczego? Dlatego, że mają one naturę chłodną i należą do żywiołu drzewa, czyli charakteryzują się smakiem kwaśnym, dzięki czemu nawilżają nas od środka, czyli wzmacniają yin i zatrzymują płyny w naszym organizmie. Dzięki truskawkom unikniemy odwodnienia, truskawki nawilżą nam gardło oraz jelito, no i moi drodzy, przede wszystkim ugaszą nasze pragnienie. Ponadto truskawki wspomogą wydalanie toksyn z naszego organizmu i to, co jest niezwykle ważne, usuną gorąco i pusty wiatr. Po truskawki warto sięgać, kiedy dokucza nam suchy kaszel albo mamy problem z załatwianiem się, który objawia się suchym stolcem. Owoce truskawki dzięki bardzo dużej ilości flawonoidów chronią organizm przed przedwczesnym starzeniem się, przed degeneracją funkcji poznawczych, chronią również kobiety przed zawałem, no i oczywiście wzmacniają u kobiet yin, a więc tą naszą kobiecość. Warto również wspomnieć, że truskawki wzmacniają nam krew. Jak widzicie, jest bardzo wiele aspektów przemawiających za tym, aby truskawki jeść. Jeśli należysz do tych nieszczęśników, którzy mają alergię na te owoce, zapraszam Cię bardzo serdecznie do kontaktu. Za 6 tygodni będziesz mógł jeść wszystko, co zechcesz. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa!